Proces dodawania dużej ilości produktów do zamówienia może być uciążliwy i podatny na błędy przy korzystaniu z tradycyjnych sklepów online. Aby temu zapobiec, opracowaliśmy aplikację NXM Sales, która usprawnia ten proces, eliminując potencjalne pomyłki. Tworząc nowe zamówienie i wybierając produkty, zależy nam na tym, aby wprowadzanie danych było łatwe i przyjemne. W przypadku konieczności określenia konkretnej ilości produktów możemy to zrobić bezpośrednio w kolumnie Zamawiana ilość przy wybranym produkcie, a kolory sygnalizują nam dostępność produktów na stanie. Na górnym pasku widoczna jest natychmiastowa wartość netto, prezentująca łączną kwotę zamówienia netto. Po dodaniu wszystkich pożądanych produktów wystarczy kliknąć Przejść do zamówienia, a program przeniesie nas do koszyka, gdzie możemy sfinalizować zamówienie. Dzięki prostocie i przyjemności dodawania produktów do zamówienia nasza praca staje się bardziej efektywna, a czas poświęcony na składanie zamówienia znacznie się skraca dzięki wygodnemu wprowadzaniu danych.